Siemano widzowie, z tej strony Gabik. Dziś będziemy grać na serwerze anarchii kropka G G, to jest serwer Dexiego i Petera, y, o ile pamiętam. Będę grał z moim bratem Mixonikiem, jego kanał nazywa się Mixonik siedem siedem siedem. Mój kan-, mój kanał nazywa się Gabik Gaming. Zachęcam do subskrypcji. Yy, no i lecimy do oglądania.
Okej, na innego channela chodźmy. Channel na przykład y, pięć.
Pięć.
Ty, na ósemce jest siedemdziesiąt trzy osoby.
Na tym, na piątce jest osiemdziesiąt.
A na jedynce pięćdziesiąt dwa.
Y,
Dobra, idę na pięć.
kurde, ale tu netherite czterech.
A, to mogę iść.
Nie ma co z nimi grać, Miki, oni są zbyt mocni.
Chodźcie na ostatni, na ósemkę. Jakiś y, mitek jakiś był. Tu jest jakiś. Pocony nauki. Ty jesteś tu?
No, ja jestem.
Chodź, bo tu mamy typów.
No ale ja was widzę, tylko z ukrycia.
Mamy szoku. Okej, okej, bo myślałem, że nie ma.
Nie widać mnie w ogóle. Kamufluję się.
Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
A, jak mnie wyrzucił. Dostał dwa kryty.
Omaloła.
W przyszłości nie życie tak nie powiem.
Wrzuciłem go mega z wysokości.
Nie ma Evertonu. Zrobiło mu tyle, co zeszłoroczny Maciek.
Próbuję go tam do was podbić, bo ja mam odrzut dwójkę na mieczy.
Uderzyłem. Uderzyłem trzy razy w kryta.
On dostaje ode mnie kryty, a on też ma ode mnie.
O.
Uwaga, bo już przyszedł jego kolega chyba.
Nie macie teraz.
Nie, to nie kolega.
Nie zabijcie go. Bo...
Y, zabity! Mam ity.
Nice.
Dawaj tego sposób, nie ma nie.
Y, cztery, cztery.
Sorry, Gabryś.
Czwórki, czwórki miał.
Dostaję... Po dachu dobry... Dead.
Nice.
Dwóch!
On, on na naszą śmierć przyszedł. Cześć, zjem serefo, bo...
O, dwóch jest, dwóch jest.
Miksonik, czemu uciekasz? A, bo drugi jeszcze.
No to jest.
On ma anarchiczny łuk ten drugi.
A, dobra.
Chyba.
No.
Nie, bo byłyby netherite'owe.
Ten drugi ogarnia.
A łuk?
Mam słaby set, więc...
No, oj, to ty.
Dostał.
Czekaj, bo...
I też dostaję mocno.
Dostaje mocne kryty ode mnie i, i, i piki.
Ja, ja pomagam wam.
Ode mnie też, ode mnie. Ej, o, la, ej, loła ma. Ej, laga mam.
Ja polizałem.
Ej, lagi mam. Może mnie wyrzuci.
Też nie lagi, więc... Przyjdzie. Oni nie mają refów.
A, dobra. Już nie mam, już nie mam.
Ten, ten common nie ma, nie ma refów mój. On tarczę chce dodać. Mój, mój będzie lizał.
Nasz też, nasz też będzie. A, no.
Nasz liże, on już ucieka, nasz, nasz ucieka już.
Ma...
On ma anarchiczny łuk.
Wiem, zauważyłem.
Mój też ma, mój też ma, mój też ma, więc...
Bo odbił mnie tysiąc kilometrów. A my nie mamy łuku.
Zjadł dwa refile.
A, słabo.
Mój też je cały czas.
Dwa refile są.
Musicie pomogli, bo on może ten, on... Nie, on może polizać.
Dawać, dawać, dawać.
O, już.
Ja się,
Dostaje ode mnie kryty.
ja się boję, że on za chwilę...
Zostało ode mnie kryta, ale...
Kurde.
Miksonika, ty jak sobie radzisz?
Para ode mnie.
Yy, ora, ora, maloła.
Ora nasz.
Mój cały czas ode mnie.
Muszę sobie zjeść dwa refy, bo mocno mnie wbił.
Niech mu się skończą strzały, Pika.
No wiem. Tarcza, tarcza. No ale nie, bo on będzie uciekał tak to.
On mnie próbuje z łuku cały czas.
Nasz też.
Mam pomysł. Mam pomysł, bo ja mam miecz z odrzutem.
No lagi jeszcze do tego.
Jakbym go tak...
Wy musicie tamtego zabić. Ja się z tym spróbuję poużerać.
Kurde, zepnął.
No mnie też.
Dobra, orał.
Nasz G G, nasz G G.
Orał.
Ja się klepię ciągle.
Gdzie jesteś?
Jestem na takiej górce, tej takiej...
Czekaj, pika, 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 chodź, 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 pika.
Y... Kordy y, minus osiemdziesiąt, minus sto pięćdziesiąt.
Pika.
Minus dziewięćdziesiąt, minus sto pięćdziesiąt.
Chodź, pika.
Ej, idę, idę, idę. Yy, bo my się klepiemy jednak.
Ja go mam, ja się z nim klepię, ja się z nim klepię.
Wiem, widzę, idę.
Jakby go tak zepchnął na sam dół, tylko że mi już się tarcza kończy. I to jest...
Spycham go, bo ja mam z odrzutem je.
Ja też mam.
On chce do tego chyba.
Ja mam lagi, ja nie idę dalej. Ja nie, bo jak dostałem laga przy linii, to będzie fajnie.
O! Dawaj pika, dawaj pika.
I z nim klepie, on ma, on ma magiczny łuk.
Nie, on ora.
On ma magiczny łuk ten.
Ja się go boję, ja się... No wiem, nasz też ma.
On ora na spawna.
No, mi uciekł mój.
To chodź, pik. Nam uciekł.
Dobra, idziemy pomóc Mixonikowi. Jakie kordy?
On mi chyba lognie, bo jest osiem sekund do antylogautu. Albo może mi nie lognie. Pilnąłem go. Jest na tym lodzie, jest na tym lodzie.
Tym co przedtem?
Na tym lodzie, tak, tak, tak.
Widzę.
Zabijmy tego. Biegnie, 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 biegnie.
Widzę go.
Skracajcie go, skracajcie.
Yy, hitnąłem, hitnąłem. Hitnąłem, dwa kryty.
Tu kolega, kolega, kolega. Z góry, z góry, z góry.
Netherite.
Do cave'a wpadł.
Dwóch.
Jest w pułapce, ale on też jest też.
Ja go będę ciągle tam zrzucał do cave'a.
Ze strefy. Deadly.
Co to robią zombiaki?
Nie klepcie go! Pika, nie...
Tu jakiś zombie spawner.
Wiem właśnie, bo tutaj spawner jest. No, ten zombie mi bardziej przeszkadza niż on. Tak, muszę zjeść, bo dużo mi zadał. Albo wy mi chyba.
Został spawner. Kurna. Bo wychodzi.
Leć tam, Miki.
Ciężko się laser.
Wydostał się.
O.
Wydostał się. Miksonik, idź. No. Idź. No to.
Daj mi ktoś bloka.
Biegnę za nim. On idzie pod górkę. Kurna, on ma jakiś makro.
Nie. Hmm.
Debil.
Tajemnica wiatru.
Dostał, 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 dostaje, dostaje ten gościu.
Ej, może jakbyś ty pod...
Pika, wszedłeś mi na blok.
Chodźcie, on jest tej gór, na tej górce, pomóżcie mi.
Ja... Czekaj, ty podskocz, ja cię uderzę.
Pomóżcie mi, rzecz no.
Nie. No ale próbujemy wyjść.
Daj mi bloka, daj mi bloka.
Nie.
Bo on mnie cały czas knokuje.
I uderz mnie, Pika, uderz mnie.
No ale... No.
No uderz.
Kurwa.
Tyle, tyle, tyle. Mam.
Mi zadaje pięć tysięcy serc nim.
Gdzie jesteś?
Na tej górce idę.
Widzę cię.
On mnie cały czas rzuca jak kamień prosto.
On ma ten anarchiczny łuk.
Ja jestem. Y, gdzie? Lód? A tutaj, dobra.
Ej, zszedł na lód, bania mu padła.
Dostał?
L, L. F, co ja gadam, jakie L. Za chwilę mu zacznie wszystko padać. Jakiś itemy tu leżą.
Chłopie, ty się teraz nie zajmuj itemami, tylko ty.
O kurwa, to jakiś koledzy mu.
Nie ma. Wiesz, jakby...
Dostał, on umiera.
To jakiś kolega.
To to wiadomo. No ale ten łuk. No to te.
Czy tego drugiego nie
No zostaw. Ej.
To jest. Dawać go, dawać go.
Tam.
On, on ma mega low.
No.
Ej, ale w ogóle nawiązaliśmy sojusz z tym typem, ale okej.
Dostał.
Dostał mocno. Miał dziurę, to mu pada. Jak tego drugiego przy okazji. Zrobili mu.
Zabiłem! Mam anarchiczny łuk!
Ej, dawać, klepcie, klepcie, klepcie go. Dostał dwa kryty.
Ode mnie też.
Ty, to nie jest anarchiczny łuk.
To ja.
Tak, to jest.
To jest po prostu odrzut dwa.
No ale dobra, jest to, jest to sobie weź. On ma chyba miecz od dwóch tysięcy.
Ten gościu, no.
No suń się, Miki.
Ej, przy linii już nie ma co, nie ma co przy linii.
To jest łuk pło- płomień, nieskończoność, moc pięć, uderzenie dwa, niezniszczalność trzy, perfuczek.
Potrzebuję miecza i seta.
Tak? Ja mam miecz i set.
Okej, yy...
Mniej więcej mam. Bo nie cały, nie mam klaty.
Kurde.
No ja mam na przykład...
Kurde no.
No to idź na spawna, chodź na spawna, stary. No, okej, wódki. Okej, miecz miał spoko, wszystko miał spoko.
Nie. Netherite klepie jakiegoś V I P a. No i umarł. Ty, ja se muszę zrepairować wszystko. Ja idę do na homa.
Zapiernik, wyszedł.
Ja go skracam.
Weź go skróć. Skróć go, skróć. Okej, dostał.
To mówię, że go skracam.
No i piękny.
Aha.
Sharpness pięć, Protection sześć. Czemu on tu był ten jakiś trzy?
Sy. Miał cztery trzy seta chyba.
Mam trzy trzy. Jakiś z niego.
To banie miał cztery trzy jak coś.
Ty. No. Ja pier... Dakumba jakiś. Ja pier... Mam plan, mam plan. Tylko musisz za mną pobiec.
No lecę.
Ubierz seta, ubierz seta. Okej, debil, debil. Ma cztery cztery, on ma cztery sety, proszę. Nie ma żadnych enchantów. Ci nic nie mówię, ale ale wiecie, ogarniesz. Kop refy. Ci poszedł pod owce.
Ja?
No. Okej, była opcja, żeby poszedł na spawna, by, y, to byśmy go nie gonili i bym mógł z nami wtedy wygrać. Ma Friday, super. A ja wiem czego. Co mi powiesz?
On będzie uciekał, on będzie uciekał.
Bo ja muszę tylko.
Byśmy go zabili, okej, nie wiem, czy jest sens.
Poleć tam, o, po, leć tam, leć tam.
Okej, nie ma. Ja nie mam oddychania. Dawaj, ty wleć. Dawaj, dawaj, wchodź, wchodź, wchodź.
Gdzieś ty poszedł? Aha, tam.
Inny sektor. On leci, leci, leci tam. Ja mam uciekł. Lecę na spawna.
No ja też. Dobra.
Gdybyś mi tam nie podszedł, to byśmy go mogli zabić, no.
W tej bitwie nie udało nam się zabić tego diaksa, ponieważ miał on trójząb z torpedą trzy i z łatwością uciekł nam w wodzie. Nie mieliśmy szans go dogonić. Ale pięć minut później nadeszła kolejna bitwa, w której walczyliśmy z dwoma netherite'ami oraz kilkoma diaksami.
Na całej piątce, na całej piątce.
No, idę na piątkę, jestem na piątce.
No to chyba nie ma to pewne. Bijamy?
Wbijaj. Ja za tobą. Ja go skracam.
Musimy kignąć, knoknąć. Został. O kurde, kolega, kolega, kolega.
Ja próbuję tego jednego zrzucić tam moim łukiem.
Kurna, mnie zrzuciłeś.
No to ja, ja, ja Miki teraz mam trzech, ja G G. Bije mnie z trójzębu, ja umarłem. Ja umieram, ja umieram, Miki.
Refinish, sko skakuj do mnie.
Staram się.
Do mnie.
Skoczyłem.
Wiesz?
No halo, Miki, gdzie ty jesteś? No Miki, wracaj tu!
No gdzie?
Tyłem jestem, za tobą! On ma netherite miecz jak coś. Anarchiczny miecz.
Wiem, ale na razie anarchicznie jest dużo lepiej. Ciągnij mnie, ciągnij mnie, możesz.
Trafiłem go. On szuka dziury z wodą.
No szuka, ale nie, nie szuka. Dobrze, jakbyśmy go do takiego cave'a wknokali.
Wiesz? Może byś mi pomógł. To jest nasz koniec. Miki, uciekaj już. Uciekaj, z całej siły uciekaj.
Uciekam. I przeżyj to. Biegnę do ciebie tylko z kilofem, okej?
No, ale ja, ja lecę na spawna. Więcej na spawn.
Jak głuchy? O, z czego się śmiejesz?
Yy, spróbuję do ciebie podejść. Mm, tylko to było gdzie? Tył spawna to był.
Mam taktykę, mam taktykę.
Jaką? A, ty pójdziesz, ja ich będę zrzucał.
Taką. Ja idę w śnieg.
Spróbuj się, Miki, co? Aha, bo tu jest full netherite, to ja nie wyjdę, Miki.
Nie, nie mam szans, nie mam nic, żeby...
A gdybyś podszedł tutaj pod spawna, to co? Spróbuj podejść pod spawna, tylko nie tutaj pod czerwoną linię, bo ty nie wejdziesz, tylko y, pod tą górkę.
Czerwoną linię idę, to jest najlepsze, co w tym momencie mogę zrobić. Jak ktoś mi zacznie padać, to po prostu mam seta trzy trzy przy sobie, więc mnie klepią.
To cię klepie?
Trzech! Jesteś czy co?
Wy trzech.
W trzech!
I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Za- jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału Gabik Gaming oraz kanału Mixonika Mixonik siedem siedem siedem, który wyświetla Wam się teraz na ekranie. No i to by było na tyle. Nara.